O kurde. O, co to za bąbelki? Co to było? Jakieś drzwi. Chwila. Co to by... Nie, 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 nie patrzę. Błagam. Błagam, nie pojawił się. Chwila. Tak ja żyję. Nie patrz się! Się nie kupuję, czekaj. O! Dobra. Chwila. O. A! Chwila. Master Ninja! Master Ninja! Kim on jest?
Co?
Ej! Master Ninja!
Co jest?
Słuchaj!
Gdzie jestem?
Ty! Chodź! Chodź, chodź, chodź! Chodź! Ty! My przeżyliśmy!
O!
To są jakieś bąbelki dziwne, widzisz?
O Boże.
Ej, ej.
Pan Joker, nasz przyjaciel.
Ej, on zginął. A właśnie, bo on zdjął ten kombinezon, ty ten? Pewnie zemdlałeś, nie? On zdjął kombinezon, ja pamiętam. Ej, uważaj, uważaj, uważaj! Idź tam. On zdjął ten kombinezon i ten... A ja się boję. On, dobra, jakieś halucynacje, latające butelki. Ej, może po prostu nam się śni coś, jakieś halucynacje. Ej, to może my przeszliśmy przez tą drugą stronę. Pewnie duże dawki promieniowania.
Chodź.
Dobra, ja pierwszy. Powoli, powoli.
Znalazłem drabinę.
No, to jest wyjście jakieś. Idź za pochodniami. Ej, dobra.
No.
No, ej, to są ty też masz jakieś halucynacje?
No i to jak? O Boże, idź za pochodniami.
Dobra. Ej, to serio jakieś halucynacje są dziwne. Ej, tak w ogóle to oddychamy jakoś. Chodź. Ej, halucynacje mocne.
Tutaj trzeba do wody.
Co? Skąd wiesz? Ej, gdzie?
Tutaj trzeba do wody skoczyć chyba.
Co to? To jakaś tabliczka. Skacz. Uuu! Uuu, ale śmierdzi ta woda. Jeszcze po... Ale śmierdzi. Dobra, chodź za pochodniami.
Boże.
Ej, powoli może to. Ej, serio halucynacje. I to wielkie halucynacje bardzo. Bardzo.
O Boże.
No, bardzo wielkie halucynacje. Super, jak mamy tędy teraz przejść, kurde. Czekaj. Chodź.
Tutaj widzę wełnę. Masz.
Chodź tutaj, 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 tędy jakoś idziemy. Ej, te halucynacje to serio, to chyba przez to skażenie. Ej, przestało, dobra. Na szczęście się trochę uspokoiło.
No. Chyba nie mieliśmy masek. Wtedy. Znaczy Fast Joker
Nie, ale pewnie się spaliło. Ale Fast Joker zginął, bo pewnie ten miał... Ej, co to jest? Spójrz, ładunek wybuchowy. Czemu masz Czemu twoja głowa? Czemu widzę tylko twoją głowę? Czekaj, ej, walnij mnie, walnij mi się. Walnij mnie, chodź.
Walnij mnie. O! Co to było? Ej!
Detonacja. Ej, gdzie ten budynek?
Ej! Czemu masz latającą... Ja mam... No, ja ciągle jakieś halucynacje, masz latającą w głowę, dobra. Nie wiem, co się dzieje. Ej, dobra. Ej, ej, czemu to wybuchło? Czemu to wybuchło?
Nie wiem.
Ej, to wybuchło! Halucynacje, kurde! Ja mam jakieś halucynacje i to wielkie! Ty masz latającą głowę! Nie wiem, mam bardzo wielkie halucynacje. Ej, matko się... Spójrz! Spójrz!
Może odkażenia. O!
Żyjesz!
O Boże.
Ej, ty! Ostrożnie tu chodź, nie chodź wodą!
Ja go wywalę.
Ale która śmierdzi, dobra. Ona śmierdzi bardzo. Ej, dobra, te halucynacje, no...
Moment, chodźcie w tym.
Czekaj! Ej, to jest jakiś... Ej, spójrz, to jest jakiś dziwny blok, nie? Taki jakiś dziwny, spójrz. Ej, nie, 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 czekaj. O, trochę się uspokoiło, błagam.
O Boże.
Okej, czekaj, czekaj, stój, bo ja mam wielkie halucynacje, ty masz latającą głowę. Słuchaj. Weź, ty masz latającą głowę.
O Boże. No właśnie. Mi się w głowie kręci.
Dobra, już chyba przeczytałem te...
Coś tam jest! Coś tam jest!
Ty!
Szybko, chodź!
Chodź, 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 chodź. Tutaj. A jak my mamy tam wejść? Czekaj, podsadzę cię.
Ej, ja mam bruk! Ja mam bruk, mam bruk! Znalazłem!
Ja też, szybko chodź. Ty, co tu pisze? Przeczytaj to.
Zabij się, aby dać dar dla Jezusa. Zrób to, jeżeli kochasz Jezusa.
Co to było? Widziałeś to? Ej, ej, ale... Ej, albo to były jakieś halucynacje.
Dobra.
Nie, ja pierwszy, dobra, słuchaj.
Zamknęli noc! Zamknęli noc!
Czyli kolejny raz mamy się zabić, okej. Ja pierwszy. Nie! To były halucynacje jakieś. Master! Master! Co? Co? Ej, dobra, jak ty żyjesz? Ej, dobra, wiesz. Ej, co to chwila, weź. Ja to będę czytał. Ha, ha, ha. Przekleństwo. Pójdziecie. Jak pójdziecie dalej, pójdziecie, pójdziecie, pójdziecie. Pójdziecie do mojego więzienia, ha, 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 to nie była prawda.
To nie była prawda? Szmat. Okej. No to i co, idziemy. Ej, stój. Czekaj. Czy na pewno chcesz być uwięziony na zawsze, jeśli tam wejdziesz, nie ma już powrotu. Ej, to na pewno chodź, na pewno to robimy, bo nie mamy wyjścia, no.